Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Na rondzie mamy srebrnego zająca. Akurat nikt nie jedzie.
Złotego, złotego zająca i srebrne jaja, ty.
No, to ja powiedziałem. Opatrzcie na wprost, tam, tam.
Przekręć tych ich.
Nie da rady.
Nie da rady ich przekręcić, szkło.
Widzicie? Tu z lewej strony.
Ale piękny zając. Taki duży. A te jajka, te, każdemu się podobają. Nawet jak byłam na paznokciach, to panie też rozmawiały.
Objedź jeszcze raz dookoła, to ja wypnę.
Dobra.
Pokażę wam. Widzicie z daleka, ale ja wam go pokażę, jak będziemy jechać koło niego.
No.
Nie ma ruchu, bo to już wszystko jest zamknięte.
Becia zrobiła przegląd lodówki.
Becia zrobiła przegląd lodówki, dlatego jedziemy do jadłodzielni.
Do jadłodzielni. Patrzcie, jaki piękny. Tu pokaż. Tu o. A tutaj są te jajka takie.
Dobra. No.
Piękne. Jak byłam właśnie w paznokcie robić, to panie też właśnie o tych jajkach mówiły, że tak piękne jaja. Te właśnie takie te ażurowe.
Jaja jak berety.
Zimno się u nas zrobiło, jedenaście stopni.
jedenaście stopni.
No i w końcu dzisiaj popadało trochę, co nie?
Padało i padało, i padało, i padało.
Tak, wczoraj padało, także fajnie.
Pan się zamierza, czy się nie zamierza?
Nie wiem, zamierzał się, ale się nie zamierzał.
I jeszcze się patrzył, jakbyśmy mu napluli w kieszeń.
No.
Patrzcie, jakie pustki.
Aha.
Becia już zapomniała, gdzie ma jechać.
Tak. Nie wiedziałam po co.
No, standard. W tym miejscu.
Standard w tym miejscu.
Tam są jakieś chyba prądy.
Co nie, że ja w jednym miejscu zapominam.
No.
I przejeżdżam to miejsce i sobie przypominam.
Czekaj, a jaki jedzie? Niebieski.
K T. Kabriolet.
Kabriolet. Dziękujemy za życzenia.
Tak, dziękujemy za życzenia.
Jeszcze raz wam składamy wszystkim.
Tak. Z, dziękujemy za życzenia, które przysłaliście do nas e-mailem. Co nie?
No, no.
Jedno mi tak bardzo utkwiło w pamięci, bo pani miała takie oryginalne imię, tylko zapomniałam.
Henrietta.
He- Henrietta, tak?
Mhm.
Także bardzo dziękujemy, ma pani bardzo ładne imię. A, Ale wszystkich, tym co nam przysyłali, tak, to oczywiście wszystkim bardzo dziękujemy.
No.
Tutaj po prostu utkwiło mi to imię, co nie?
No. I pytacie, gdzie te zakupy takie tanie Becia zrobiła? I piszecie, że w Stokrotce. Nie ma u nas Stokrotki.
Nie, u nas nie ma stokrotki.
W Kauflandzie.
W Kauflandzie.
W województwie lubuskim są dwie Stokrotki.
W Ka-
Jest jedna w Żarach i jedna chyba w Zielonej Górze.
tak, a więcej...
Tylko dwie, no.
Ale mówię, a ja właśnie lubię zajechać do Kauflandu, bo właśnie jak tak przed takimi świętami, jak jest zamknięty sklep dłużej, to oni zazwyczaj wy-, wyprzedają wszystko. No. Co nie?
No.
Wyprzedają wszystko i wtedy właśnie...
Oni obniżają tak ceny, żeby towaru się, żeby nie wyrzucać towaru, o.
Tak. Tak. To wtedy naprawdę, wtedy po pięćdziesiąt, po złotówce, po pięćdziesiąt groszy można, można kupić. Dla nich to jest też, Artek, dobrze, dobre. Dla te...
No co ty tyle ludzi?
A ja se tu stanę.
Na końcu jest wolne.
Aha, dobra.
A z koszyczkami idą, o.
Y... Dlatego, że nie muszę później...
O, patrzcie, państwo idzie do jadłodziejni.
Tak. Chyba raczej nie.
Chyba raczej nie.
<laughs> To chyba raczej na święta.
Ale z pustymi bu-, a nie, z flaszką.
To, to, to chyba raczej nie do jadłodzielni.
<laughs> Dobra, zasuwaj, pokaż widzom swoją torbę. To chyba nie. Ale ja ślepy jestem, no.
Dobra. Aha, ty tam postawiłeś tą torbę, dobra.
Sięgniesz tam? Musisz pomachać widzom. No i wraca nasza Becia. To czaśnięcie to taki, to zaczas wyłapuj, łapie. Łapie telefon. No i było coś w ogóle?
O. Nie, nic.
Nic, pusto.
Pusto było.
No może ktoś się ucieszy.
Na pewno ktoś weźmie.
No.
Bo puściuteńko.
A teraz jedziemy po paczkę.
Po paczkę. Żeby nie leżała.
Żeby nie leżała przez weekend, bo jeszcze odeślą mi.
Tak. Bo to nie wiadomo, jak to nawet liczą.
No. A kto będzie z tej paczki zadowolony?
Bartoś i Majunia.
Bartoś i Majunia, bo żeśmy coś im kupili. Może wam pokażemy, nie?
Wróciłam, po, powiem wam, że wróciłam do tego piasku, który kupowałam Bartusiowi wcześniej. Fakt, że on jest droższy, ale ja już próbowałam teraz wszystkich praktycznie tych, co można było kupić. I w Biedronce.
No i co?
Próbowałam po prostu już wszędzie kupić ten zamienny piasek, ale widziałeś, po całym mieszkaniu się nosi.
No.
No po całym mieszkaniu, chociaż nasz, tak, chociaż nasz kotek ma krótką sierść, ale nosi wszędzie.
Wszędzie.
Więc mówię, nie, no trudno, musimy wrócić do tego, do tego droższego.
No, przykleja mu się na łapkach.
Tak, musimy wrócić do tego droższego, ale przynajmniej nie będzie znów po całym mieszkaniu piasku.
Hmm. Jestem ciekaw, jak my tam wjedziemy.
Gdzie?
Do paczkomatu.
No nie wjedziemy, trzeba będzie obok stanąć.
Gdzie obok?
No obok. Z tyłu. I się przejść.
No właśnie tak myślę, gdzie. Albo pod meblowym. Tu z boku.
Nie, trzeba ten. Z tyłu za tym, za Kauflandem się przejdziemy.
No przecież nie będę taki kawał tego targał, to jest ciężkie.
A faktycznie.
To będzie ponad trzydzieści kilo.
Nie, trzydzieści chyba nie będzie.
No prawie. Dobra, jakoś damy radę. Naprzeciwko meblowego trzeba stanąć. Ty pójdziesz z Majcią sobie tam pociumać. Ktoś fajnie nazwał Majcie na twoim jednym filmie, ale zapomniałem jak. No tak fajnie, no.
No, no, no. Też zapomniałam.
Ktoś wychwycił mistrza drugiego planu. Jak Majunia przyszła do miski.
Tak, no. Tak, i powiedziała, że skradła film.
No.
Czasami tak właśnie jest, że mi Bartuś przeleci, albo Maja właśnie przejdzie. No i koniec, ja już nie mam drugiej szansy nakręcenia, bo ja mam tylko jedno ciasto i jedną potrawę.
No Bartoś często chodzi.
No.
No, czy Majcia?
Więc czasami gdzieś tam właśnie w przepisach gdzieś tam z tyłu za mną chodzi.
Czekaj. Jakiś jedzie.
Oczywiście też był, był komentarz pani, e, która napisała, jak ja mogę gotować, a, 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 a kręcą się zwierzaki w kuchni.
A jak inaczej?
No normalnie mogę tak gotować. Tak jak, e, tak jak gotuję prawie wszyscy, co mają zwierzaki.
Tak.
Normalne to jest.
Drzwi nie zamkniemy.
Nie, bo nie mamy w kuchni drzwi.
Bo nie mamy w kuchni drzwi.
Ale mi to nie przeszkadza. To...
Ale to oni by stali i się i buczeli, żeby ich wpuścić.
Tak, ale, ale nam to nie przeszkadza.
No.
My, my mamy...
Nam też nie. Nam też nie.
To, to ja gotuję, to my jemy.
No.
I ja już kiedyś mówiłam, i nam to nie przeszkadza.
No. Majcia by drapała, Bartoś by miauczał.
Tak.
No.
A wtedy, kiedy ja gotuję, to ja nie pozwalam, e, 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 nie wiem, Bartusiowi latać mi po meblach.
On nie chodzi tam, on tylko chodzi do swojej miseczki.
Tak. No, także to nie jest tak, że jak ja gotuję, to ja mu pozwalam.
O, widzisz, tu można wjechać. O, a my wjedziemy sobie tu z boczku.
Gdzie wjechać? Tu.
No tu, no patrz, ja sobie przejdę z tym.
Aha.
No. No i gdziekolwiek staniesz, to.
Czekaj, no ja trochę, trochę tu nawrócę, wiesz?
To mi to wszystko jedno, czy tu staniesz, o.
Tak?
To sobie pójdziesz z Majciem. Dobra, a ja zasuwam. No, paczka przyniesiona.
Tak. O, zobaczymy.
I Becia wam pokaże, co dla tych naszych stworków mamy.
Patrz, tylko ten, tylko była folią czarną
No. <clears throat>
zawinięta.
I gdzie była? Oczywiście na samej górze, na samym końcu wciśnięta.
Tak, już wam pokazujemy. To dziewięćdziesiąt deko to jest dla chyba Mai.
Mhm.
To będzie dla Mai.
No pies jest narysowany.
No, ale tak patrzę, bo ja specjalnie brałam dla niej, tutaj piszę. Pełnowartościowa karma dla psów, dla dorosłych psów.
Mhm.
Wzięłam taką, no prawdopodobnie jest dobra i na zęby, no, no, no zobaczymy.
No Maja już tam jest noskiem w paczce.
To, tak. Wzięłam następne, też dla Mai. Ta jest mini, ten, to jest, patrz, to, to też jest, patrzę, tu piszę, też dziewięćdziesiąt deko.
Mhm.
Wzięłam na razie na spróbowanie, czy ona w ogóle będzie nam jadła, a tutaj jest dla, dla dorosłych psów też.
Mhm.
Zobaczymy. Tu nie piszę po polsku. Tu nie piszę po polsku? Nie.
Następna, inna, też dla Mai. Też dla Mai. Taka. I ta jest dla Bartusia. Yy, wiem, że patrzycie, że jest to jednej i tej samej firmy. To nie jest sponsorowane. Ja nie wiem, czy Maja to będzie jeść i czy Bartek będzie to jeść. My żeśmy za to zapłacili, kupiliśmy to przez Allegro.
Mhm.
To dla, dla Bartusia czterdzieści deko. Zobaczymy, czy będzie on to jadł. No mi chodzi o to, żeby były...
I to żeśmy kupili od weterynarza.
Tak, tak, od weterynarza. Dlatego właśnie myślę, że, że coś takiego lepszego. Czekaj. Karma dla, dla dorastających kotów oraz kotek w ciąży i karmiących.
No to Bartoś jest w ciąży.
Ale dlaczego? Słuchajcie, bo Bartuś jest tak chudy, że właśnie ja właśnie wolę dla kotek karmiących, one potrzebują dużo witamin, tego wszystkiego, co nie?
No strasznie.
Dlatego ja Bartusiowi kupuję taki.
osiemdziesiąt cztery procent białka.
Właśnie, żeby on może troszkę przytyje.
Mhm.
O. Tu takie przysmaczki ze strusia, o! Ze strusia. I jeszcze jedne przysmaczki dla Mai z łososia z ryżem. Specjalnie takie malutkie wzięłam, bo ona od nas, cygani, bardzo dużo przysmaczków. Bardzo dużo od nas wyłudza z przysmaczków. Także wzięłam to na spróbowanie i słuchajcie, wracamy do piasku.
Weź ten nóż, bo ją w nos ciągniesz.
Odejdź stąd.
Bo na ten nos wszędzie musi wepchać.
Tego, co mieliśmy, to jest taki, tylko to są te specjalne takie pałeczki.
Mhm.
Ten piasek można spłukiwać w toalecie. I to był jedyny piasek, który Bartek tak nie wynosi. Słuchajcie, dzisiaj był odkurzany, pokaż.
Mhm. No widać.
Widać, jak już jest. To jest normalnie dwie trzy godziny, a Bartuś tam non stop zagląda przecież. Jakby czegoś tam szukał. Jakby w kuwecie, nie wiem, miał y, skarb zakopany.
No.
Pójdzie, pokopie, pokopie, wyjdzie, znów wchodzi, pokopie, pokopie. Więc trudno, musimy wrócić do, do tego, bo po prostu no wszędzie się nosi już to.
No.
Myślałam, że, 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 że da rady na tańsze, ale nie da rady. A to jak się spisuje? Oczywiście wam powiemy, tak.
To wam powiemy.
Ale ja tu, widzisz, tu nie przeczytam, ale to na, na Allegro na stronie pisało, wiesz, na co jest y, ka- każda karma.
No, bo ty czytałaś, jak kupowałaś.
Tak, ja czytałam, tak. Ten mini y, se, senior, to mi chodziło o to, że to jest dla seniorów i tu jest właśnie o obniżonej zawartości, wiesz, tak jakby dla psów.
Żeby się odchudzały.
Mhm.
To, to, to mówię to dla Mai, a w sam raz, bo ona jest troszkę przy tego. No, a to było jedno jakieś tam na żołądek, coś tam. I na sierść chyba, a, no, a dla Bartusia to specjalnie właśnie dla mały kotek i dla kotek też, żeby on może troszkę przytyje, bo on jak nie z naszej rodziny. Tak, Maja? Bartuś to jak nie z naszej rodziny. Chudy taki całe życie. Ale on był cały czas taki chudy.
Mhm.
On był cały czas taki chudy.
I, I dzisiaj była u nas Grażynka.
Tak, tak, o właśnie.
Wysłała męża. I co nam przyniosła?
Tak, wysłała sąsiadka oczywiście nasza, to co ostatnio dawała nam sałatkę, słuchajcie, i dzisiaj dostałam, dlatego mówię, no ja mam bardzo fajnych sąsiadów, a Grażynkę to już w szczególności. Już wam pokazuję, co dzisiaj dostałam. O. Dzisiaj dostałam tak, galaretkę wieprzową z czosnkiem.
Mhm.
Także sobie zjemy.
Mhm.
Galaretkę wieprzową z czosnkiem, my bardzo lubimy. I oczywiście jeszcze dostaliśmy, o, dwa pstrągi.
Dwa pstrągi wędzone.
Takie wędzone, takie wiecie, takie, takie swojskie, pachną jak.
Swojskie.
No, także jeszcze to dostaliśmy.
No i będziemy się z wami żegnać.
Tak.
Także żegnamy się z wami.
Tak. Do zobaczenia, kochani.
Do zobaczenia.
A piszcie, jak tam u was święta.
Piszcie, jak tam święta przebiegają.
Tak, piszcie, piszcie, kochani, piszcie.
No.
Czy świętujecie, czy żeście się już przejedli, czy jeszcze nie? No.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa, pa.
Pa, pa.